Witamy w kolejnym materiale na naszym kanale. Na wstępie chcielibyśmy Wam podziękować za wszystkie łapki, komentarze i subskrypcje. Nie przedłużając, zaczynajmy! Dzisiaj bohaterem naszego odcinka jest prasoowijarka marki Kuhn, a dokładnie model i-BIO plus. Omawiany dzisiaj model to bardzo lekka i kompaktowa prasoowijarka. Świetnie spisuje się w terenach górzystych, podmokłych i na małych polach. Dzięki unikatowej budowie prasoowijarki, która jest wyposażona w zintegrowaną owijarkę, i-BIO ma możliwość realizacji dwóch procesów, jakimi jest prasowanie i owijanie. Przechodząc naprzód, możemy zauważyć nasz podbieracz krzywkowy, który jest ważnym elementem w każdej prasie, ponieważ odpowiednie podbieranie i przenoszenie materiału roślinnego do prasy jest kluczowe dla efektywnego i skutecznego formowania bel. Zapewnia on również, że materiał roślinny jest równomiernie rozłożony wewnątrz prasy, co prowadzi do lepszej jakości i wytrzymałości beli. Przy szerokości roboczej dwustu trzydziestu centymetrów maszyna jest w stanie pracować z każdym rodzajem pokosu i nie zawiezie nawet w ciężkich warunkach. Proste zęby podbieracza sprawiają, że podawany materiał nie przywiera i nie owija się. Krzywki podbieracza ściągają zęby prosto do dołu, gdy znajduje się ona w pozycji skrajnie z tyłu, co pozwala na uniknięcie owijania się materiału na zębach. Pobieracz jest osadzony wahadliwie w ramie lub opcjonalnie, tak jak w prezentowanym dzisiaj modelu, z ruchomymi kołami, które pomagają w lepszym kopiowaniu terenu. Za podbieraczem znajduje się nasz rotor. W modelu i-BIO dostępne jest rozwiązanie Integral Rotor. Ten prosty i niewymagający konserwacji system podawania gwarantuje nam wysoką wydajność nawet w ciężkich warunkach. Jak możemy zauważyć, odległość pomiędzy palcami a rotorem jest niewielka, co przyczynia się do lepszego przekazywania materiału do komory prasowania. To właśnie dzięki konstrukcji tego systemu możemy pozwolić sobie na pracę z większą prędkością, bez obaw o straty materiału. Warto tu również dodać, że zęby rotora wykonane są ze stali Hardox, która znana jest z wysokiej wytrzymałości na ścieranie, a to przekłada się na minimalne zużycie zębów rotora.
Teraz omówmy rotor tnący, który nazywa się OptiCut. Został on tak zaprojektowany, aby zapewnić jak najlepszą jakość cięcia. Pasza, która jest prowadzona i dociskana do noży, na samym początku procesu powoduje, że materiał jest płynniej podawany i dokładniej cięty przy minimalnym zapotrzebowaniu na moc, a także zapobiega to niepożądanym zatorom. OptiCut możemy wybrać w dwóch wersjach, czternaście i dwadzieścia trzy. Te liczby oznaczają ilość użytych noży. Wersja czternaście posiada czternaście noży, które są zabezpieczone sprężynami chroniącymi przed uszkodzeniem na wskutek kontaktu z ciałami obcymi. Wersja OptiCut dwadzieścia trzy wyposażona jest w dwadzieścia trzy noże, które zabezpieczone są tak samo jak wersja czternastonożowa. Lecz tutaj posiadamy możliwość doposażenia w opcję Group Selection. Ta opcja pozwala na odłączenie po niektórych noży i tak możemy użyć opcji zero, siedem, jedenaście, dwanaście i dwadzieścia trzy noże. No i ostatnia opcja, w którą możemy wyposażyć nasz rotor, nazywa się DropFloor. Jest to pomocne w przypadku zapchania naszego rotora. Powoduje opuszczenie hydraulicznie podłogi oraz noży bez konieczności wychodzenia z ciągnika. Teraz przejdźmy do naszej komory prasowania, w której znajduje się osiemnaście walców o profilu Power Track, które płynnie obracają naszą belę. Sześć dolnych walców prasy tworzy idealny stół do owijania, który jest w pełni bezpieczny dla naszej folii. Na zmniejszone zapotrzebowanie na moc mają również wpływ wbudowane w komorę płyty ze stali nierdzewnej, które zmniejszają tarcie. Dodatkowo mamy tutaj system smarowania B K Max, który indywidualnie dostosowuje ilość oleju smarującego na nasze łańcuchy. No to przejdźmy teraz do ostatniego etapu pracy naszej prasoowijarki, a jest nim owijanie. W tym przypadku wykorzystany jest opatentowany przez firmę Kuhn system owijania Kuhn Twin Reel. System ten wykorzystuje dwie rolki o wymiarach siedemset pięćdziesiąt milimetrów, co eliminuje konieczność stosowania specjalnej szerokości folii. Również wiązanie folią wpływa pozytywnie na belę, poprawiając jakość kiszonki, kształt, stabilność i otwieranie beli. Używanie zwykłej folii pozwala na zastosowanie znacznie wyższego współczynnika rozciągania wstępnego w porównaniu z konwencjonalnymi systemami wiązania szerokimi foliami.
Firma Kuhn chwali się, że to rozwiązanie może zmniejszyć koszty nawet do trzydziestu siedmiu procent. Kolejną zaletą tego rozwiązania jest, że naciągnięta folia z klejem pomiędzy warstwami może przyjmować uszkodzenia bez ryzyka rozerwania beli lub przesunięcia się folii podczas owijania beli. Folię można wymienić bez podnoszenia i wkładania ciężkich rolek szerokiej folii od góry maszyny. Przełączanie pomiędzy owijaniem folią i siatką jest łatwe i nie wymaga wyciągania z maszyny ani rolek siatki, ani folii. Teraz o systemie wiązania siatką. Jest tu zastosowana technologia aktywnego rozciągania, która nadaje zwarty kształt beli. Siatka jest podawana do przedniej komory prasowania, co zapewnia równomierne rozpoczęcie formowania. Rolkę z siatką można łatwo i bezpiecznie wymienić, stojąc bezpiecznie na ziemi. Innowacyjna konstrukcja Kuhn zapewnia stałe naprężenie siatki podczas całego procesu wiązania. System pracuje z prędkością równą dziewięćdziesięciu trzech procent prędkości obrotowej beli, dzięki czemu siatka jest automatycznie naprężana, bez ryzyka zerwania. Wstępne naprężenie siatki pozwala na uzyskanie beli, które zachowują swoją zwartość. Siatka jest rozprowadzana również na krawędziach beli, zapobiegając powstawaniu pęcherzy powietrza, co przekłada się na jeszcze wyższą jakość paszy. Warto również wspomnieć o systemie IntelliWrap. Firma Kuhn była i jest pionierem technologii owijania i prasowania. Najnowszym wynikiem tego wizjonerskiego podejścia jest rewolucyjna technika owijania o nazwie IntelliWrap. Technologia ta wykorzystuje zaawansowane układy elektroniczne i systemy hydrauliczne do monitorowania procesu owijania i w sposób ciągły kontroluje nakładanie folii, zapewniając pełną elastyczność. Po uniesieniu górnej części komory prasowania bela jest gotowa do natychmiastowego owinięcia. Przenoszenie beli nie jest konieczne. Za stół owijarki służy dolna część komory prasowania. Unikatowy pierścień owijający zastosowany w maszynie i-BIO Plus wyposażony jest w dwa adaptery folii, które obracają się wokół beli z bardzo dużą prędkością, do pięćdziesięciu obrotów na minutę. Owinięcie beli sześcioma warstwami folii zajmuje tylko osiemnaście sekund. Zawory proporcjonalnie zapewniają płynne przyspieszenie i zwalnianie owijania, nie powodując uszkodzeń folii. Po zakończeniu owijania następuje delikatne wyładowanie beli z maszyny. Na dzisiaj kończymy. Jeżeli są Państwo zainteresowani tą bądź innymi maszynami marki Kuhn, zapraszamy do kontaktu z naszymi handlowcami.
Za dzisiaj dziękujemy ślicznie, trzymajcie się ciepło, cześć! Puk, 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 nie bądź taki, zostaw lajka i suba.